No jedz, jedz, zasłużyłeś, ale tylko jeden kawałek, bo pękniesz.
Opracowanie wersji polskiej SDI Media Polska. Reżyseria Wojciech Paszkowski. Dialogi polskie Tomasz Robaczewski. Nagranie i montaż dialogów Maria Kantorowicz i Justyna Musialska. Zgranie polskiej wersji językowej Michał Kosterkiewicz, Toya Studios. Kierownictwo produkcji Beata Jankowska i Urszula Nowocin. W wersji polskiej udział wzięli Lili Iga Kreft, Mama Anna Dereszowska, Hieronimus Jacek Lenartowicz, Hektor Zbigniew Suszyński, Zurulunda Elżbieta Kijowska, Serafin Paweł Szczesny. W pozostałych rolach Wit Apostolakis, Anna Apostolakis-Gluzińska, Dariusz Błażejewski, Justyna Bojczuk, Kacper Cybiński, Agnieszka Feilhauer, Wiktoria Gąsiewska, Mateusz Gąsiewski, Agnieszka Judycka, Ewa Kania, Antoni Kostrzewa, Julita Kożuszek, Jacek Król, Marcelina Lelek, Beniamin Lewandowski, Beata Łuczak, Olga Omelianiec, Grzegorz Perczyński, Brygida Turowska, Magda Wasylik, Janusz Wituch, Karol Wróblewski.